Ja, Marika i moja siostra.
Natalia.
Dzisiaj będziemy jeść cynamon.
Tak właśnie.
Dlatego dzisiaj będzie cynamon challenge.
Tak właśnie.
Będzie to trochę ciężkie, no ale cóż, dla YouTube trzeba. Mamy łyżki i dwie butle wody.
Woda.
Taką zwykłą wodę i grabcio.
I grabcia. Ja piję grabcia.
Dobrze. To znaczy,
To możemy zaczynać. Oj, tak. Jezu.
to może wezmę trochę więcej, żeby nie było. I mam dla Was jeszcze lepszą wiadomość. Mam cynamon przeterminowany.
Cynamon nasz jest trochę przeterminowany. I trochę coś z tego nie wyjdzie.
Trudno, najwyżej umrzemy. Tak, umrzemy.
Wysypała.
Trudno.
Dobra. 3, 4.
3, 4, E.
O Boże. Nigdy nie jest przeterminowanego cynamonu.
Cynamon. Ja płaczę.
Tak. O, ja też. Nie jedzcie przeterminowanego cynamonu nigdy.
Jak było widać, mój cynamon wleciał w kamerkę.
I nie tylko. Ale także upierdzielił mi całe biurko.
To też moje biurko.
<laughs> Ale upierdzielił mi całe biurko, bo to ja je sprzątam. Dobra, także nigdy nie jedzcie więcej cynamonu. O, nigdy. No właśnie.
Wszystko jest z cynamonu.
Tak. Naszego cynamonu.
Dlatego, co by tu jeszcze powiedzieć? Nigdy, ale to nigdy nie jedzcie cynamonu, a zwłaszcza przeterminowanego.
Nigdy. Nigdy. Zapraszamy na kolejny filmik, który odbędzie się z kolejną przyprawą do jedzenia, którą pewnie zjemy.
Może.
Na pewno. I to będzie takie...
Ale skąd my mamy wiedzieć, że będzie przyprawa?
No właśnie, to będą challenge powitalne dla nas. Może nie na specjalną ilość widzów, ale będą challenge.
Tak, bo niektórzy dają na specjalną ilość widzów, a myślę, że my dużo ich nie będziemy miały. Dlatego po prostu tak, o, jestem za cynamonem.
<laughs> Ja też. Także cały ten taki jakby nasz kanał będzie składał się właśnie z challenge
I nie tylko, może jeszcze jakiś wyzwań.
i może dostaniemy i będziemy odpowiedzieć na pytania, na pewno.
I może będą jakieś pytania przesyłane na nasze e-maile na stronie WP. Więc pa!
Pa!